Cześć, oto moja analiza i reakcja na nowy zwiastun Roblox P G trzy Branched Realities. Rost nazwał to chaos wieloświata. Zobaczymy, czy wieloświatu. Dobra, lecimy, słuchajcie. <laughs> Zapowiada się ciekawie. W ogóle premiera tej gry czwartego czerwca bodajże. <clears throat> Zobaczymy sobie. I co w ogóle ten tytuł świadczy o tym, że tu będzie wiele jakby rzeczywistości w jednym się scalało. W jednej rzeczy. <clears throat> Okej. Zobaczmy sobie. Graficznie to... Ojeju. Graficznie to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie sobie. Ej, to gierka zapowiada się całkiem konkretnie. O Boże, co to jest? Okej, z pierwszej osoby gra. O kurka, ktoś coś nas przejechało. A to trochę podobne jest do tej gry, która... Dead by Dead Daylight, nie? Chyba tak się to nazywa, ta gra gdzieś tam gra się albo uciekinierem, albo tym potworem. Uuu, fajnie, fajnie to wygląda, mrocznie. W ogóle <laughs> dajcie znać w komentarzu, który wam się najbardziej podoba postać tutaj, która. <clears throat> Okej. Wow, epicko, kozacko to wygląda naprawdę. Wow. Fajnie te postacie wyglądają, ładnie, graficznie i wizualnie super. Co to, czołg? <laughs> Skuszy? Cyk go. Oj, to było nieładne. Anto. Uuu. Wow. Visual Manager. Patrzcie, na księżycu ktoś sobie tutaj. Ej, fajnie. Książka. Ej, super to wygląda. Bardzo mi się podoba ten trailer, naprawdę. Co?
Poser.
Poser. A, poser. Naprawdę mega. Jestem pod wrażeniem tego, słuchajcie. Super. Piękny trailer. W skali od jeden do dziesięć, dziesięć.